Jacek Bednorz po zwycięstwie w walce co-main event Armii, main event Armii w gali ArmiaFightNight 12, no można powiedzieć z piekła do nieba.
Z piekła do nieba, z nieba do piekła, tak można, no. I co więcej.
No mówię, po tej właśnie, po tym jak przeciwnik ci zapiął tą balachę.
Tylko że wcześniej jeszcze był trójkąt z mojej strony oczywiście, nie?
Oczywiście tak, no ale mówię o tym, że właśnie z tego piekła wyszedłeś, żeby zwyciężyć.
Także piękne MMA.
Oczywiście, że tak.
Tak, tak. No,
Z takich pojedynków chcemy jak najwięcej oczywiście.
Łukasz był mocnym przeciwnikiem, byłem przygotowany. Tak jak mówiłem wcześniej, że mamy go rozpracowanego, że byłem przygotowany na dominację pełną ze swojej strony, ale no, podziękowania do niego, też był dobrze przygotowany. Byłem bliski skończenia tego dość szybko przez trójkąt, wytrzymał. Chwilę był z góry, ale nie było większego zagrożenia z jego strony. Dopiero ta balacha, to był taki kryzysowy moment, był tam bardzo blisko, ale udało się z tego wyjść, odwrócić pojedynek na swoją stronę i skończyć to przed czasem.
Zwycięstwo z swojej strony i chyba teraz będzie ta kolejna upragniona walka ta balacha teraz będzie siedziała w głowie, o szablę ArmiaFightNight.
No mam nadzieję, tak był zapowiadany ten pojedynek jako, jak to się mówi, eliminator, tak, tak. Ale na razie chcę się skupić na odpoczynku, jestem w trakcie przeprowadzki, chcę się urządzić, poukładać sprawy rodzinne i cieszyć się z rodziną. Teraz przyjdzie czas na to, żeby się przygotować, usiąść z Filipem i dogadać termin przeciwnika i ja jestem gotowy.
Jacku, rozmawialiśmy właśnie z Filipem, powiedział on, że jeszcze nie ma takiej wizji na rywala dla ciebie w tej walce o szablę. Powiedz, czy ty kogoś masz w głowie?
Wydaje mi się, z całym szacunkiem, bardzo lubię Karola Skrzypka, nie wiem, czy jeszcze jest w organizacji. Moim zdaniem zasłużył sobie na walkę o tytuł, jest też weteranem tej organizacji, stoczył też, teraz chyba ja jestem na prowadzeniu, ale jest za mną chyba jeden albo dwa pojedynki, więc moim marzeniem i nie dlatego, że po prostu mam coś do Karola, bo znamy się i się bardzo szanujemy, ale wydaje mi się, że jesteśmy jakby można powiedzieć, jak to się mówi, twarzami tej organizacji, jesteśmy od samego początku i moim zdaniem Karol też sobie zasłużył na ten pojedynek i dla mnie zaszczytem by było zmierzenie się z nim w takim pojedynku i ja bym tego chciał. Myślę, że Karol by też tego chciał i moim zdaniem sobie Karol zasłużył też na ten pojedynek, wygrał pas teraz w TFL-u. Nie wiem, czy jest jeszcze na kontrakcie, ale moim zdaniem taka walka ma sens.
Ja bym nie chciała cię w żaden sposób irytować, bo widzę, że jesteś trochę poddenerwowany tymi spekulacjami na temat...
Nie, nie jest. Nie, nie jestem, nie ma, ja nie jestem zdenerwowany, jestem zmęczony. To był dla mnie ciężki okres, ta walka była ciężka, była presja, byli moi kibice, była moja rodzina na trybunach. Dostawałem bardzo dużo wiadomości. Ja mieszkam tutaj od tej hali, naprawdę jakbyśmy się przyszli spacerem, to za pół godziny jesteśmy u mnie na herbacie, bo na kawę już jest za późno. Więc gdzieś te emocje z zewnątrz, te bodźce były dość duże i po prostu teraz ze mnie wszystko schodzi i musi trochę czasu minąć, zanim się uspokoję, musicie to zrozumieć. Nie jestem zdenerwowany żadnymi spekulacjami, wygrałem ten pojedynek bez dwóch zdań i był Łukasz blisko, ale no nie klepałem i tego się będę trzymał, widać to gdzieś tam te ręce szły. Sędzia, przepraszam, sędzia jest w klatce, był blisko, patrzył i tam nie było jakby żadnych wątpliwości. No. Wiadomo, właśnie wiadomo, no narożnik, przeciwnik, jego team będzie się tam do tego przyczepiał, ale no, wygrałem ten pojedynek i no niech składają, no, po to są protesty, mogą składać, niech składają.
Słyszeliśmy, że chcą składać protest.
No. Ja jestem przy swoim, mój narożnik i mój team jest pewny, że nie było tam klepania i tyle. Trzeba umieć się też pogodzić z porażką, no. Tyle, nie?
Właśnie, jesteś z okolicy, starcie lokalsów można powiedzieć. Powiedz, jak odczuwałeś atmosferę na hali?
Znaczy nie, no Łukasz jest troszeczkę dalej, on przyjechał na moje podwórko. Czułem się teraz jakbyśmy, wiecie, była taka szkolna solówka poza szkołą, tak się czułem. Miał swoją grupę kibiców, ja miałem swoją. Wyszliśmy, jak to się mówi, nie, za szkołę i pobiliśmy się.
Czy to dodatkowo motywuje takie tylu kibiców na trybunach?
Oczywiście, no nie chciałem ich zawieść, ale przede wszystkim ja to robię dla siebie, po części też dla nich i tak jak powiedziałem wcześniej, no była ta presja, bo bardzo dużo ludzi mi tutaj lokalnych kibicuje i są ze mną od początku i te grono się poszerza z każdym pojedynkiem, no i dedykuję im to zwycięstwo. Jestem bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny, że przyjechało ich aż tylu. No nie było może całej trybuny, ale ci najwierniejsi, ci, którzy może nie jeżdżą za mną na drugi koniec Polski, ale zawsze są przed telewizorami, są telefonicznie ze mną w kontakcie i bardzo za to im dziękuję, nie?
Czy będzie dzisiaj huczne świętowanie w zacnym gronie?
Nie, nie będzie, miało być, ale zawsze jest tak, że mówię, dobra, wyjdę na piwko, czy tam z kimś posiedzieć, jestem zmęczony, chcę jechać do domu, odpocząć. Jutro jakiś huczniejszy obiad, jakieś piwko z rodziną, z przyjaciółmi. W poniedziałek idę do pracy i na 8 godzin na etacie jestem, także muszę być świeży umysłem, gotowy do pracy.
Także my cię już dalej nie męczymy, leć odpoczywać i masz teraz kilka słów dla podziękowań dla fanów i rodziny.
Chciałem jeszcze tylko jedno pytanko zadać. Kolejna armia ma być mniej więcej w czerwcu, lipcu, a ty mówisz, że chciałbyś odpocząć, czyli na tą armię byś sobie odpuścił i pod koniec roku dopiero wskoczył?
No, wszystko zależy, jak mi się sprawy prywatne poukładają. Ja bym chciał zrobić 3 walki w tym roku. Mamy teraz już marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, około 4 miesięcy. No, jak wszystko się będzie zgadzało i będę w stanie, to jak najbardziej. Aczkolwiek ostatnio wskoczyłem walkę jedna po drugiej i to było troszeczkę za szybko, więc zobaczymy, nie?
Okej, no to chyba chcesz nam tu jeszcze coś pokazać, tak? Aha, okej.
Nie, nic nie chcę pokazać, chciałbym tylko znaleźć sponsorów, bo nie chciałbym nikogo pominąć i podziękować swoim sponsorom.
Mówisz, że nie będzie świętowania, ale chyba szybko ci nie zaśniesz, bo tutaj normalnie chodzisz nam na tym wywiadzie, jesteś rozemocjonowany.
No mam pospinane, no nie, mam pospinane łydki, jestem spięty, późno zjadłem jeszcze, gdzieś tam siadło mi troszeczkę na żołądku ostatni posiłek. No po prostu muszę ochłonąć, nie?
Czyli jest co korygować przed następnymi starciami.
Tak, oczywiście, oczywiście. Z tego miejsca dziękuję kibicom, rodzinie, przyjaciołom, przede wszystkim sponsorom, którzy mnie wspierali. Jest to Apart Hotel Zabrze, Centrum Rehabilitacji Mesir, Dragon z Marcin, tatuaże, Twoje rękawice, Just Win, Bartek Wilczek, trener od przygotowania motorycznego, Gastro Paczka, Amio, 24 mm, Wuko Krecik, DBX Bushido, Kropka, Grizmi, DP Hour Development, Garda Gierałtowice, Michał Masakra Kita i wszystkim chłopakom z mojego klubu Masakra Gym, wszystkim chłopakom z Nelson Club i wszystkim ludziom, którzy pomogli mi w przygotowaniach, WCA Fight Team, Unique Fight Club, Adam Brysz i Tornado, no i wielu, wielu innych, których nie jestem w stanie teraz wymienić. Serdeczne dziękuję.
Dziękujemy Ci.
Dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.